Ty dobrze mnie znasz, wiesz, jak samotność mocno mnie dotyka. Ludzie mnie nie widzą i czuję, jakbym znikał, czuję, jakbym znikał. Hej, hej. Wiesz, kończy się tlen, chcę iść przed siebie, a nie umiem oddychać. Obraz przed sobą tak mocno mi zanika, horyzont ucieka. Hej, hej. Przy tobie mogę być sobą, czuję, że żyję na nowo. Wspólne miłe chwile, wspólne miłe chwile. Hej, hej. Ciebie chcę tylko więcej. Przy tobie znalazłem szczęście. Doceniam to wszystko, doceniam to wszystko. Hej, hej. Jesteś wroga, świeci dla mnie, a nie na pokaz. Bo tylko z nią mam ten niezły film, bo tylko z nią mam ten niezły film. W głowie flesze, ciekawe gdzie nas znowu poniesie. Bo tam gdzie ja zawsze jesteś ty, bo tam gdzie ja zawsze jesteś ty. Oboje od życia chcemy więcej. Szukaliśmy gdzie nasze szczęście. Tak zagubieni, nieposkładani jak porozrzucane puzzle. Przy tobie mogę być sobą, czuję, że żyję na nowo. Wspólne miłe chwile, wspólne miłe chwile. Ej, ciebie chcę tylko więcej. Przy tobie znalazłem szczęście. Doceniam to wszystko, doceniam To wszystko. Ej, jest jak brokat, świeci dla mnie, a nie na pokaz, bo tylko z nią mam ten niezły film, bo tylko z nią mam ten niezły film. W głowie flesze, ciekawe gdzie nas znowu poniesie, bo tam gdzie ja zawsze jesteś ty, bo tam gdzie ja zawsze jesteś ty. Wiesz, że dobrze cię znam, o tobie tyle wiem. Wiesz, że dobrze cię znam, o tobie tyle wiem. Wiesz, że dobrze cię znam, o tobie tyle wiem. Wiesz, że dobrze cię znam, o tobie tyle wiem. Jest jak brokat, świeci dla mnie, a nie na pokaz, bo tylko z nią mam ten niezły film, bo tylko z nią mam ten niezły film. W głowie flesze, ciekawe gdzie nas znowu poniesie.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. E, jest sobota, nawet nie wiem, który dokładnie. E, dzisiaj dobra akcja, bo robimy z Kamilem na dwa traktory. Znaczy w sensie on już talerzuje Steyrem od paru godzin, a ja miałem trochę tam innych zajęć. A teraz podpiąłem Grubera pod Ferdka i do wieczora podziałamy na dwa, bo musimy podgonić trochę uprawę pod kukurydzę, bo umówiony mam siewnik na poniedziałek, gdzieś tam od południa. No a nie chcę jutro w niedzielę robić tam w polu agregatami, także dzisiaj gonimy ile będziemy mogli, a mam nadzieję, że w poniedziałek rano to się dokończy, zrobimy przed, przed, przed sianiem. Także miłego oglądania. Tak jak mówiłem, ja dopiero przyjechałem, Kamil dzwonił, gdzieś tu ma się zaraz pokazać. <clears throat> Zaraz się zapytamy, ile zrobił kawałków. Ale wcześniej jak dzwoniłem, mówił, że dosyć dobrze mu idzie. Także teraz już przyjeżdża i będziemy jeździć, no po kolei robić już kawałki na, na, dwa, na dwa traktory. Znalazł się już i Kamil. Widać go tam z tyłu. Się kurna tak kurzy na piachu. <clears throat> Ale ten, kończymy już ten kawałek. Jedziemy no, na trochę lepszą ziemię, bo tutaj to nie wiem, która to jest klasa dokładnie, ale takie są pasy, przesmyki.
I dosłownie szczerpia. Się mniej kurzyło, może by było lepiej widać, jak się uprawia. No ale i tak nie jest źle. Później tam coś nagram, jak tu wygląda po talerzówce i po tym gruberze. No gruber ma inny wał, bo jest wał rurowy, tam jest daszkowy. Moim zdaniem daszkowy robi lepszą robotę. Po prostu no lepiej zagnia, dogniata ziemię. Ale no, to już to tylko moje uwagi, a jak się u was sprawują, możecie pisać w komentarzach. Ojej, ojej, ojej. Oczywiście rękawiczki gdzieś przesiałem. Piach piachem, ale kamieni do cholery. No wyżej! Co on tak wolno jedzie? Dawaj, dawaj, kto pierwszy na końcu pola? Teraz to zapierdziela, że go dogonić nie można. Ale to już jest lepsza ziemia. Ładnie talerzóweczka uprawia. Jeszcze nam zostało, no tak, w planach jest pięć hektarów, ale zobaczymy. <clears throat> Bo mamy jechać, czy no, ja do siebie, Kamil do siebie pryskać rzepak. <clears throat> Ale no wieje, cholernie wieje, jest już koło osiemnastej chyba. Nie, siedemnasta, siedemnasta, to może się trochę uspokoi. Ale to widać u sąsiada rzepak jeszcze chodzi jak szalony na tym wietrze. <clears throat> Coś niby patrzyłem prognozy, to ma koło dwudziestej już się uspokoić, a wiadomo, pszczółki latają, także na dwudziestą może będzie idealnie. Także widzimy się na którymś następnym kawałku.
A, Kamil robi tak. Jedzie dalej, bo tutaj rowki mam na polu. On jedzie dalej, żebyśmy się już nie ten... <clears throat> nie przeszkadzali sobie na polu. To on jedzie dalej, ja wrócę, uprawię sobie ten kawałek. I tutaj wąsko jest piętnaście metrów, także trzy razy w koło, dwa i pół i, i zrobione. Tam, nie wiem, czy widać pod słońce, zaraz wyjadę na górkę. <clears throat> e, chłopaki sieją kukurydzę. E, I ten e, siewnik od nich będzie siał u mnie w poniedziałek. Tak jesteśmy umówieni. <clears throat> Także pewnie coś nagram. Mają chłopaki fajny sprzęt. E, fajnie sieje się, siali u mnie już w tamtym roku, dwa lata temu, <clears throat> bo po prostu tutejsi. Znaczy siali wcześniej, tylko teraz po prostu mają nowy siewnik w Waderstadta. No i robi robotę, zarąbistą robotę. Także <clears throat> będzie film. Ajajaj, będzie film z siania kukurydzy też na pewno. Jest parę hektarów do zasiania. Tutaj też chłopaki chodzą agregatem w jakiś tam badylu swoim, w krzaczkach. Sobota, wieczór, popołudnie, zamiast grilla palić, to rolnicy w polu. No tak to jest, niestety. Nie kończymy o piętnastej jak każdy normalny człowiek. Jedzie bestia pierwszy, bo się denerwuje, jak ja jeżdżę pierwszy. Którym agregatem się lepiej robi? Wcześniej jak tam ten. To miałem pokazać na filmie, jak to wygląda. Bo ten wał daszkowy na pewno ładniej, ładniej wygląda po wale daszkowym. Tutaj więcej resztek jest różnych, nie? Tamten może lepiej miesza. I co, mieliśmy kończyć, ale dalej wieje. To jedziemy działać dalej. Nie miejscowo się ubrałem. <laughs> Ostatnia nakrętka mi została i żadnej śruby, tyle pozrywałem dzisiaj. <clears throat> Wychodzi bestia z zagórki. Poniedziałek akcja u nas, sianie kukurydzy. Kuszę się, że nie bardzo siewnika widać. No i kończymy. Ostatnia działeczka wąska w tamtą i z powrotem. Jedziemy do domku. Piękny zachód słońca nad naszą miejscowością. I widoki też mamy piękne. Rzepak pięknie kwitnie. Chyba jestem na najwyższym punkcie na wsi. Yy, tak mi się wydaje. <clears throat> Także <clears throat> dzięki za oglądanie tego odcinka i widzimy się w następnym. Na razie, cześć.